Cześć, w tym odcinku opowiem Wam trochę na temat Mico, czyli darmowego zadymiarza, który był za darmo w kalendarzu adwentowym 14 grudnia, trzeci dzień kalendarza adwentowego, za darmo do odebrania w sklepie. Jest on mityczny i jak ma się go największej mocy, to jest dobry, mocno, dużo obrażeń zadaje. Teraz sobie zagram nim rundkę. Dobra, i już gramy. W pierwszy dzień, ja teraz to nagrywam 15 grudnia, ale jeszcze jak był 14 grudnia, to bardzo dużo osób nim grało, bo po prostu wszystkie mapy były nim zapełnione. Był tylko on, żadnych innych zadymiarzy na mapie. Więc to wtedy było bardzo śmieszne. I śmiesznie to wyglądało. A teraz musimy zająć się gierką, żeby to wygrać, oczywiście. Mico jest fajny, tak sobie podskakuje, jak przeskakuje i można sobie nim przeskakiwać przez tę wodę, takie zagłębienia te i przez ściany, więc to jest w nim nawet fajne. A jak się atakuje, to można tak szybko uciec, więc to jest fajne. A teraz muszę zabić tylko tą szelkę, tylko... O dobra, zabiłem ją. Na szczęście nie miała ulta, bo jakby miała, to by było ciężko. Ale tutaj coś... Słabo się wybijają ci gracze. To trzeba trochę, trochę tutaj pozabijać. Widzę. No dobra, ten zabity. Teraz sobie użyję ulta. Ma taki ult jego to taki podskok, gdzie podskakuje sobie i tak spada na kogoś. A, niestety przegrałem, ale trzecie miejsce. Więc odbierajcie Mico jak najszybciej i grajcie sobie nim. Więc do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!